Duchu Święty przyjdź, Duchu Święty przyjdź, niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas. Niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas.
Nadzieja zagości, niech miłość zagości. Ześlij Ducha Twego, a powstanie życie.
I odnowisz oblicze ziemi.
Módlmy się. Duchu Święty, Duchu miłości Ojca i Syna, obdarz mnie Twoją miłością. Oddaję Ci mój umysł i serce, abyś wypełnił mnie Twoją mądrością, wyrwij mnie spośród marności świata i wprowadź do tych, na których zapomnę o świecie, aby poznać Twoje tajemnice. Pozwól mi spocząć Twoich stóp i słuchać namaszczonego szeptu. Napełnij mnie wiarą, abym nie wątpił, że słowa, które czytam, pochodzą z ust Najwyższego i męstwem, abym odważnie niósł je całemu światu.
Amen.
Panie, Tobie oddaję mój język, niech będzie to poddane bez końca, niech głosi tylko Twoją chwałę, niech mój jest owocem Twojej miłości. Mistrzu kochany, przyjmij to narzędzie, aby było Twoją własnością, własnością Ducha Świętego. Ty wszystko potrafisz przemienić, dlatego powierzam to Tobie i nie lękam się o to, co powiem. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Laudetur Iesus Christus.
Secula seculorum. Amen.
Usiądź wygodnie na swoich miejscach. Mamy dobry czas modlitwy. Dzisiaj konkluduję, czyli jakby związuję te dwa kazania ostatnie o naszej misji i o sytuacji, w jakiej się znalazł Kościół i dlaczego Matka Boża powołuje zakon czasów ostatecznych. Mówi bardzo prosto. Są więc jeszcze łaski, które czekają, abym rozdała. Chciałabym ofiarować je Polsce i tu właśnie rozpocząć moją ostateczną walkę. Dzieci, mam taką góralską satysfakcję, że prawie 20 lat temu przewidziałem, że decydująca bitwa o losach świata, o Eucharystię i kapłaństwo rozstrzygnie się na ziemi polskiej.
Dzieci, satysfakcja, a odpowiedzialność nieprawdopodobna. Nie przypuszczałem, że będę w centrum i dowodził tym dziełem. Otrzymałem łaskę poznania. Więc chciałabym ofiarować je Polsce i tu właśnie rozpocząć moją ostateczną walkę. Choć diabeł wzmógł swój atak, wy stanowicie tarczę dla jego planów poprzez wytrwałość w modlitwie i w postach. Nie przestawajcie odmawiać Różańca Świętego. W ten sposób macie moją stałą obecność na waszej ziemi. Chcę, dusz, które zupełnie poświęcą się jako tarcze dla świata na rzecz pokoju przeciwko gniewowi Bożemu. Jest nadzieja, moi drodzy, ale kto podejmie tę pokutę? Oto szansa i sposób na powstrzymanie wielkiej kary. Wymieniam, czego Bóg żąda od członków zakonu. Może by ktoś chciał wstąpić, bo to w pysku są wszyscy silni, w pysze udobruchani, a w konkrecie wszystko puchnie. Punkt pierwszy. Życie w łasce uświęcającej. Drugi. Codzienna ofiara mszy świętej. Trzeci. Trzygodzinny post eucharystyczny przed ofiarą mszy świętej. Czwarty punkt skróconej reguły. Post milczenia przed ofiarą mszy świętej. Codzienna 15-minutowa adoracja Najświętszego Sakramentu. Szóste. Post o chlebie i wodzie w poniedziałki, w środy i w piątki. Siódme. Droga krzyżowa w piątki. Ósme. Trzy części Różańca Świętego. Radosna, bolesna, chwalebna. Leżąc krzyżem lub klęcząc. Wskazane odmawianie w kościele. 9. Koronka do Bożego Miłosierdzia o godzinie 15 na klęcząco lub leżąc krzyżem. Modlitwy poranne o godzinie 5 rano, gdyż Matka Boża z aniołami czeka na ciebie przy twoim łóżku. 11. Trzy razy dziennie Anioł Pański. 12 punkt. Jasnogórski apel o godzinie 21. 13. Czytanie Pisma Świętego i lektury duchowej najlepiej podczas porannej modlitwy.
Codzienna litania do Boga Ojca w intencjach pokoju, przy zapalonych świecach i kadzidle. Bóg mówił z pełnymi honorami. Dziś mogę mówić 15. punkt. Chodzenie w szkaplerzu. 16. Na czarno się ubieramy nie tylko w piątki, ale ponoć w poniedziałki. Ja tego nie wyłapał, a to ponoć jest w orędziach. Pan Mariuszek ma na mnie, chodź dziecko, podaj. Dzieci i przestrzeganie reguł. Tu już nie wpisuję, kiedy wstajesz znak krzyża, ucałowanie takich jeszcze drobnych wiele rzeczy, które nas trzymają w ryzach. Pokaż, aniołku. Zobaczę, które to jest orędzie w numeracji pomalutku, dzieci. No siódme, to są te stare, których nie czytałem, bo to były to są kwietniowe orędzia. Dopiero od 10 są Mario, czemu płaczesz? W tym dniu oprócz nakazanych form pokuty w Narodowej możesz dokładać inne formy. Na przykład nosząc czarny strój, jak to czynicie w piątki i w poniedziałki. Bo przypominam, czarny strój to już przed laty nasz opór wobec tego, co zrobili z Eucharystią. Czarny strój mamy, dzieci, teraz w piątki i w poniedziałki. Zaniechanie słuchania radosnej muzyki. To będę wam wszystko tłukł. Zaniechać zakupów, bo wiecie, jaką mamy chorobę. Tu szczególnie chodzi o zakupy. 55. but, 46. spódnica. Wymieniać, chłopy, o co chodzi. Niektóre chłopy też mają fikołka na punkcie fryzur, perfum. Na podobne choroby chłopy zapodocie teraz, bo jak się zniewieścieli, to jak baby, no więc. Czasu na pokutę, mówi Maryja, nie zostało wiele w tym orędziu. Wszystko to będę tłukł, na pewno do Bożego Narodzenia się nie wyrobię. Sądzisz, że oszalałem? Bo jak wam wymienię, jak to jest możliwe? Pokażcie mi zakon na świecie, który to realizuje. Nie ma takiego. Pokażcie mi kapłanów, którzy tak żyją.
Dzieci, ja nie oszalałem. Ani Bóg nie oszalał. To jest jedyny sposób, abyście nie brali do rąk tobołków i nie opuszczali swoje miejsca. Wiecie, co okupant rosyjski robi na Ukrainie, jak zajął miejsca? Jak ludzie opuszczają domy? Nie przyjmiesz obywatelstwa rosyjskiego? Poszedł. Kapujecie? Poszedł. Chcesz wrócić? Jak tu się... Bo część chce wrócić do Mariupola, nie wiedziesz. Dzieci nikt się nie spuści, tam już nie ma twojego. Czy wy rozumiecie? To w ciągu 3 lat w bramach naszej ojczyzny dzieje się rzeczywistość, która się może stać twoim udziałem. No i pomyśl, taki dzień jak dzisiaj, gdzie byście wy poszli? Pod brzuskę? Chyba zakopać się, nie? Leglibyście w lesie jedną noc pod gałęziami? Dlaczego pytam was? Mówicie, że oszalał? Matka Boża do was mówi jak? Dzisiaj każę wam pościć przy pełnych sklepach, przy pełnych spiżarkach, w ciepłych pokojach. Dzieci, nie oszalałem. Wyście zdziczeli i ufacie w potędze swojego myślenia, polityków, czołgów, że przywieźli 180 czołgów z Korei Południowej, to nie znaczy, że jak wojna wybuchnie, że one zapalą. Powtarzam. To nie znaczy, że one zapalą. I tam otrzymali po 5 może pocisków na jedną armatę, i to nie znaczy, że dojdą następne. Sądzisz, że oszalałem? Myślisz, że na to nie ma czasu? Na wszystko otrzymasz odpowiedź w godzinie wielkiej kary. Apokalipsa to nie mrzonka poetycka, to zespół zdarzeń, których już się nie da powstrzymać. Mówiłem wam 2 dni temu. Kara będzie między, że wszystkie żywioły naraz wystąpią przeciwko nam. Czy to rozumiecie? Dzieci, po Ukrainie w tym roku szalała szarańcza. Wszystko to jest dla nas jakiś świat baśni. Wpadła, zjadła wszystko. Drzewa, jabłka, gałąz. Nim nie stało nic, rozumiecie? Jak miliardy takich owadów wchodzi, to tak jak kombajn przy żytni, jak szczerze zboże kosi.
Wtedy będziesz wyrywał włosy i wołał: góry i pagórki, przykryjcie mnie. Przerażająca jest moja odpowiedzialność za losy świata. Co z tego, że wiem, jak ja mam przed sobą uparte potwory, które się śmieją z tego. Bo to już trudno mówić o człowieczeństwie. Tak nafaszerowali bezwiedzą te społeczeństwo, że oni przekonani, jak mają pełne brzuchy, że będą szczęśliwi wiecznie. Przerażająca jest moja odpowiedzialność za losy świata. Czy rozumiecie, czemu chciałem uciec? Po kiego ja mam to nosić? Ja przyjąłem przed laty postawę Jonasza. Chciałem uciec. Wiedzą, którą mnie Pan Bóg ubogacił i dał, to tylko można porównać do tego, Panie Tadziu, że mówię ci, jutro o 15 umrzesz na 100%. I ty to wiesz. Pomyśl, co by się z tobą działo. Kapujesz? Co się dzieje z człowiekiem? Dlatego nieraz przy mojej bezsilności jestem zwolennikiem czerwonego guziku. Żeby Pan, ja bym zaraz nacisnął. Rżnij. Już... Ale Bóg ma nadzieję, dzieci. Ja takiej nadziei nie mam. Mam wiarę, jestem żołnierzem i wykonuję rozkaz. Mówię uczciwie, dzieci. Przerażająca jest moja odpowiedzialność za losy świata. Co z tego, że wiem? Ale jest jeszcze szansa uratowania was. Nie da się uratować was bez waszego zaangażowania. Od 3 lat wołam o 9000 chętnych Polaków na codzienną mszę świętą. Mam ich tylko 3000 zadeklarowanych na piśmie. Dzieci, to takie ciężkie, codzienna msza święta? W narodzie, który ma 80 milionów ludzi w Polsce i na świecie, 3000 mi się udało zgromadzić.
I jeszcze raz was wzywam do wielkiego przebudzenia. Pamiętajcie, tak, chciałem od tego uciec. Mówię uczciwie. Chciałem się zaszyć w 2010 roku. Bo znając ten team i znając przekręt Kościoła, wiem, jak wilki się na mnie rzucą. Wiedziałem. Mój ukochany Pan i Król ustawił mnie w samym środku przerażającej trąby. Dzieci pilnuję. Dziś dostałem strzała od Pana Boga. Żadnej listy nie będzie, choćby nawet skrótowe, że N. Piotr, dzieci, nic nie będzie. Dostałem takiego dzisiaj strzała. Chciałbyś tylko oczy ludzi odwrócić od ciekawości, kto na co chory, a nie są wpatrzeni na swoje zaniedbania, jeśli idzie o życie zakonne. Cytuję. Tego nikt nie widzi. Dziś dostałem rano orędzie. To nie takie życie proste. Nie kazałem ci tego. Ty nie jesteś od wymienienia grzeszników. No więc jeśli ktoś chce iść na tą drogę, podjąć taką pokutę, a żeby ją podjąć, taką pokutę, musi przyjąć wymogi zakonów czasów ostatecznych. Rycerstwo Chrystusa Króla. Zakon mariański, ślub czystości, pokuta narodowa, obrońcy wiary i krzewiciele kultu, zaciąg maryjny, bractwo dusz czyśćcowych, przyjęcie 10 tablic, zapinka Ducha Świętego, ale tam jest cały podręcznik, chodzi o zrozumienie życia w łasce, to nie, że przykleisz sobie, masz, nie, to <laughs> zapinka to jest dopiero kropka nad wszystkim. 10 ryngraf Królowej Polski w niebowziętej.
Bo dzieci niektórym nakidało do umysłu, no bo okazuje się, że pozamawiali legitymacje żołnierskie, wojenne, ale nie są w żadnym teamie. A ja jasno mówiłem, legitymacje wojenne są tylko i wyłącznie dla członków zakonu mariańskiego, od czasów ostatecznych i przyjaciół zakonu. Ten nic nie robi, a on będzie legitymację miał. Zamówił, ale Bogu dzięki, że my testujemy system, kapujecie? Że się musicie ponownie wykazać. Jak masz tytuł magistra czy doktora po kolei, no to przyjdziesz z legitymacją i nie musisz nic więcej przychodzić, bo większość tych punktów było, żeś zdał egzamin. Później tylko potwierdzenie tych najświeższych. Potrzebną wiedzę w tej materii możesz nabyć lub uzupełnić przez lekturę poniższych pozycji. Drogi czasów ostatecznych. Dzieci, zespół ten składa się już z 20 książek. Czyli jak ktoś chce przejść przez tę inicjację 10, musi przerobić te pozycje. Czy mnie rozumiecie, o co to chodzi? Na tym polega Akademia. Wy jesteście już wciągnięci do Królewskiej Akademii. Więc żadne ciele nie przejdzie, nie trudząc się. Dlatego, dzieci, nie znałem tych planów Bożych, a ja już w czasie wakacji ogłosiłem. Chcesz być zakonnikiem, podejmij wyzwania, wybierz datę, że startujesz rok. Rok. Musisz się przygotować już więcej lub więcej. 200 składało, moi drodzy, przysięgę, co było na Ducha Świętego, że do końca roku dorobią zaległości. Bo nie mieli wszystkiego. Pójdzie, idziemy w to, wchodzimy w to. Powiedzcie mi, z tych 200 ilu się zgłosiło? Jedna osoba jeszcze z prośbą, że nie zdąży do Bożego Narodzenia. Była tu na zakonie tydzień miesiąc temu. Jedna osoba. Te w pysku chętni. Księży obgadywać. Gnój na księdza Piotra wylewać. Ale kiedy do roboty, te dzieci nie ma chętnych. Pyskacze skończeni. Wstydźcie się. W zębach tylko jesteście silni. Pokażcie teraz wolę uratowania świata. Gdzie jesteście? Wszyscy skończeni tchórzowie.
Doradców, co mam robić, jak powinni ludzie księdza się zachowywać, dzieci, co niemiara. Czy 2 dni temu miałem księdza, te doradzał mi. Jest na etapie, może tylko sikać i chce godzinami siedzieć i będzie doradzał. Te. Ja już teraz wiem, ktokolwiek ze świeckich czy z księży chce do spotkania ze mną, najpierw do pana Grzesia na tydzień do roboty. Rozumiecie? Na tydzień do pana Grzesia do roboty. A później spotkanie z księdzem Piotrem, dzieci. Teraz będzie jasno, wprowadzam tą zasadę. Tydzień do roboty, a później będzie miał przemyślenia. Z której strony? Z moim ukochanym klerykiem dopiero się spotkam po 7 grudnia. Twarda szkoła. 3 miesiące. Bardzo, bardzo prosta, nie? Albo wybije, albo nie wybije. Dopiero później się przyglądę. To nie znaczy, że koniec nowicjatu. Wiecie, to nie znaczy, że koniec. Spotkam się. Bo powiedział, jak przyszedł, spotkam się z tobą. Dotrzymuję słowa. Dziś mu mówię, 7 grudnia, 3 miesiące. Jak chcę w tym czasie do domu iść, procedamus. Dzieci, tu nie ma żadnych przeciwwskazań, dzieci. Bo to, co Bóg wymaga, wiecie, jak mnie krótko trzyma? Ja myślę, że się mu nie podoba do Rzymu pielgrzymka, czy coś, co ja nabroiłem, nie? Nabroiłem. Stracę łaskę, jak nie będę słuchał Boga. Kapujecie? I mi są potrzebni doradcy? Będę teraz bezczelny dla każdego, kto ma pomysł. Powiedz mi, ile masz kasy w kieszeni. Pokaż mi teczkę z pieniędzmi. Jak nie masz, chłopie, masz papier toaletowy do ubikacji, wynocha ode mnie. Wiecie, już nie, może nagrzałem się w tych dniach, bo ja uwielbiam. Przyjdzie taki, że ma sprawę, to on mi chce doradzać. A ja lada moment, 65 lat, dzieci, już nie jestem w stanie słuchać, kapujecie? Bo tylko patrzę, co mówi szef. Wiecie, jak ja dziś byłem szczęśliwy na wczorajszej procesji? Boże, jak ja się dziś dobrze czułem tu na Eucharystii. Mówię, Panie, ja koło Ciebie chodzę. To jest nieprawdopodobne, dzieci. Bo się taką łaskę otrzymuje, kiedy się pełni wolę szefa, kapujecie? Takiej łaski nie ma, jak się idzie innymi ścieżkami. Więc przypominam ukochanym rodakom, bo moi ludzie idą ze mną 15 lat. Przerabiali to przez 15 lat. Jak nie wierzysz, jak to wyglądało, kup sobie album Chrystusa Króla. Co mamy? Dzieci, Bóg nas na wszystko przygotowuje.
Jakiś mędrek przyjdzie, to ja mu pokażę, pokaż mi album, co robiłeś przez życie. A ja ci pokażę tylko album mojej pracy, tylko fragment pracy moich ludzi ze mną przez 15 lat. Dzieci, to jest 300 stron. 50 inicjacji, prawie 50, kapujecie? Ja dziś od was tylko żądam 10, żeby utrzymać normę zakonu. Więc panią Agatkę proszę, żeby odbiła ten zestaw, bo na pewno będą chętni. To nie jest decymka, tylko wigesimka. Dwudziestka. Wigesima 20. Więc jakie mamy dzieci do przerobienia książki, ci co wchodzą na tą bitwę? A lub ci, co są zapyziali, pozapominali, czego Bóg żąda, a byli w teamie, no to se poczytajcie jeszcze raz i pomyśl, kim jesteś. Dlatego aż czekam z niecierpliwością na orędzie o dezerterach. Bo w naszych szeregach tych dezerterów też było wielu. Usprawiedliwiali się, a mnie zobaczą, to wyrzuty sumienia, bo nie mogłem, no musiałem nagle, nie mogę nosić, nie mogę tamto. No. Czasami tak sobie pomyślę po góralsku, no to uważaj, żeby w ciążę nie zaszedł. Jak chłop tak mówi, nie, no uważaj, no bo co masz robić? Dzieci, ja już teraz nie jestem w stanie słuchać, bo to jest blisko. I ta odpowiedzialność. Miliardy ludzi. I oni będą wszyscy oskarżali. Czemu do nas nie dotarłeś? Kapujecie? Później ja będę wszystkiego winny, tak jak dramatu II wojny światowej jest winny kardynał Hlond. Przekichał sprawę, kapujecie? Podręczniki formacyjne. Przyszłam, żeby zwyciężyć. Waga i znaczenie. Objawień Matki Bożej w Wykrocie. Reguła mariańska. 10 przykazań Bożych. Orędzia o czystości. Boża terapia uwalniania z lęku i chorób cywilizacyjnych. Tajemnica mszy świętej według świętego Ojca Pio. Ofiara mszy świętej. Czas pokuty, codzienna ofiara mszy świętej. Rozkochaj się w poście. 10. Czas pokuty, post. 11. Nowenna na czas pokuty. 12. Czas pokuty, codzienna adoracja Najświętszego Sakramentu. 13. Stań się dzieckiem jeszcze raz. 17. Droga krzyżowa na czas postu. 18. Częstochowska Droga Krzyżowa przed tabernakulum. 19. Częstochowska Droga Krzyżowa za ojczyznę.
17. Różaniec za ojczyznę. 18. 20. Droga Krzyżowa Częstochowska ze współodkupicielką. 19. Walka na śmierć i życie o ofiarę mszy świętej. To jest ta gruba, żółta książka, co wam wydałem. Zakon 20 czasów ostatecznych. Już 21. Mario, czemu płaczesz? Przybyła jeden podręcznik. Dzieci, tak wygląda moje rezime przestrzenne, wprowadzające was w drugi zeszyt zakonów czasów ostatecznych. Dlaczego, Mario, płaczesz? Amen.